Dzisiaj o godzinie 15 podpisałem umowę z burmistrzem miasta i gminy Szamotuły, z panem Włodzimierzem Kaczmarkiem, umowę z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, umowę na przejścia dla pieszych. To kwota dofinansowania dla samorządu gminnego w Szamotułach w wysokości blisko 300 tysięcy złotych. Za tą kwotę będą zmodernizowane przejścia dla pieszych w Szamotułach, aż 6 takich przejść, między innymi będą to przejścia sportowa ulica Staszica, ulica Dworcowa, ulica 3 Maja, także bardzo potrzebne przejścia, tak ażeby były one bezpieczne dla wszystkich mieszkańców, też dla dzieci, które tamtymi drogami i ulicami się przemieszczają. To jeden powód mojej dzisiejszej wizyty. Drugi powód to też podpisanie umowy również z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, tym razem z powiatem, z panią starostą Beatą Hanyżak. To umowa na blisko 200 tysięcy złotych. To dotyczy ona modernizacji przejścia dla pieszych w Kaźmierzu, w ciągu drogi Kaźmierz-Tarnowo Podgórne. Też bardzo ważna inwestycja z punktu widzenia bezpieczeństwa. Zostaną te wszystkie przejścia zmodernizowane, doświetlone, dodatkowo oznakowane. Będą też oznaczać się innymi kolorami, tak żeby zarówno kierowcy widzieli pieszych, jak i piesi czuli się na nich bezpiecznie. Oprócz tych działań, które dzisiaj tutaj podjąłem, czyli podpisanie umów, chciałbym wyrazić swoją wielką satysfakcję, że pan premier Mateusz Morawiecki ogłosił Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg kwotę dofinansowania blisko 50 milionów złotych do budowy obwodnicy Szamotuł. To strategiczna, najważniejsza inwestycja prawdopodobnie w ostatnich latach w Szamotułach i bardzo się cieszę, że w Szamotułach ta obwodnica powstanie. Wczoraj również pan premier Mateusz Morawiecki wraz z ministrem Pawłem Szefernakerem ogłosili kolejną edycję Polskiego Ładu, programu inwestycji strategicznych. Tutaj kwota przeznaczona w tej drugiej edycji dla samorządów to 20 miliardów złotych. Samorządy mogą składać wnioski 3, wniosek do 5 milionów, obligatoryjny. Jest to obligatoryjny wniosek. Drugi wniosek to do 30 milionów złotych i trzeci wniosek do 65 milionów złotych. Została też wyznaczona dodatkowa pula 2,5 miliarda złotych na inwestycje dla jednostek samorządu terytorialnego, zarówno dla gmin, jak i powiatów, w których miały czy funkcjonowały Państwowe Gospodarstwa Rolne. Tu w tym przypadku gminy mogą aplikować, składać wnioski 2 do 2 i do 5 milionów złotych. W przypadku powiatów też mogą składać dwa wnioski do 2 i do 8 milionów złotych. Zachęcam wszystkie samorządy do tego, ażeby składały wnioski właśnie w tej drugiej edycji. Przypomnę tylko, że w pierwszej edycji wszystkie samorządy z terenu powiatu szamotulskiego otrzymały ponad 50 milionów złotych. To olbrzymia kwota wsparcia dla wszystkich samorządowców, ale też przede wszystkim przełoży się na życie i komfort życia mieszkańców powiatu szamotulskiego.